Kochana Pani Profesor, chciałabyśmy życzyć szczęścia, radości, pomyślności, sukcesów w życiu prywatnym oraz wszystkiego, czego Pani pragnie.
W dniu Pani urodzin dużo zdrowia, miłości, uśmiechów, spełnienia marzeń, jak i zawodowym. Wszystkiego najlepszego.
W tym pięknym i radosnym dniu pragnę życzyć dużo zdrowia, bo to jest najważniejsze. Szczęścia, pomyślności, radości na każdym kroku, jak najmniej zmartwień, spełnienia marzeń tych małych i tych dużych, dalszych sukcesów zarówno w życiu zawodowym, jak i prywatnym oraz samych wspaniałych ludzi wokół. Wszystkiego najlepszego.
Elu, w dniu Twojego święta życzę Ci przede wszystkim dużo zdrówka, żeby nigdy Cię nie opuszczało, szczęścia, radości, kolejnych wspaniałych chwil spędzanych z rodziną i najbliższymi, odkrywania kolejnych pięknych, niepoznanych dotąd miejsc na świecie, aby uśmiech nigdy nie schodził Ci z twarzy, uczestnictwa w kolejnych wspaniałych e, spektaklach Upiora w operze i przede wszystkim dużo, dużo szczęścia i jeszcze raz spełnienia marzeń. Przede wszystkim sto lat.
Pani Elu, w ten piękny, słoneczny dzień chciałbym życzyć dla Pani w dniu urodzin dużo szczęścia, zdrowia, oczywiście zdrowia jak najwięcej, zwłaszcza w tych czasach, pomyślności, oczywiście mega energii i żeby starczyło sił na to, co Pani robi, na długie, długie lata i oby jak najdłużej. Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego w dniu urodzin.
E, Witam kochana szefowo, przepraszam, że w takich warunkach, jednak jeszcze jestem w pracy. E, Dużo zdrówka, przede wszystkim szczęścia, pociechy z dzieci, z wnuka. Wszystkiego co najlepsze. Dużo radości, uśmiechu przede wszystkim i cierpliwości. Wszystkiego najlepszego w dniu urodzin.